Yo, witam Was bardzo serdecznie. Po tytule mogliście zobaczyć, że to będzie poradnik, na którym e, pokażę Wam, jak e, zdobyć darmowe pieniądze, albo po prostu, no jak powiedzieć to wprost, jeszcze zagram sobie w piesa. To tak, wchodzicie na stronę GiveZone, e, give, krop, give kropka zone. I tak. No i teraz y, pokażę Wam, e, patrzcie. I na przykład wybieracie sobie, co tam chcecie. Hmm, pieniądze na Steam. Fajne. Tutaj macie kilka giveawayów. Biorę to najlepsze oczywiście za sto dola- sto dolarów i tutaj musicie wykonać wszystkie quizy, tam jakieś instalować apki. Oczywiście zafollowować na Discordzie. Oczywiście e, powiem wam tylko tyle, że to jest po prostu łatwe. Dobra. To tak. Teraz zagramy sobie trochę w B S-a. Mam nadzieję, że zalajkujecie i zasubskrybujecie. Dobra, go. B S. B S, B S, B S, B S. Dobra, to pogramy sobie może na oblężeniu. Oblężeniu. Wiem, mam mało zadymiarzy. Oblężenie, znikać wroga, fajnie, fajnie. Spróbujemy otworzyć dzisiaj dwie skrzyneczki, jeśli się uda. O, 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 moje, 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 moje śrubka, haha, mam śrubę. Mam śrubę.
Lovely.
Śruba mi wypadła. Kurde, bierz tą śrubę, bierz tą śrubę.
Ready for another?
Bierz tą śrubę. Dobra.
Oops, my bad.
Dobra.
Ah, another customer. It's been a pleasure.
Uuu, mamy bota. Tak, fajnie. Nieważne, to jest jakieś reklamy. Nie, to w ogóle nie są darmowe pieniądze. Jeśli będziecie pisać w komentarzach, że to darmowe pieniądze, no to dobra, pokażę wam, jak to zdobyć. Kurde, nie. O, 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 teraz to ja was się nie boję, na razie typiarze. Przynajmniej ten Poco nie głupi.
Ready for another?
Wiem, Barley jest słaby, ale dużo pucharków mam zbieram.
Ah, another customer.
Szóstego poziomu, o kurde.
Co, mamo? Co? Nie, przy telefonie teraz. Co? Lekcje?
Think so.
Nie miałem nic zadane. Y, Za chwilę, dobra? Dobra, to będzie e, to było tyle. Już kończymy. Papa i cześć.